Witaj na naszym kanale. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co naprawdę dzieje się w ostatnich chwilach życia? Dlaczego tysiące ludzi, którzy doświadczyli śmierci klinicznej, opisuje niemal identyczne wizje? W tym filmie zbadamy najczęstsze obrazy, które ludzie widzą tuż przed śmiercią i spróbujemy odpowiedzieć na pytanie, czy to halucynacje, czy dowód na życie po życiu? Najczęstszym doświadczeniem jest widzenie jasnego, intensywnego światła. Ludzie opisują je jako ciepłe, obejmujące i pełne miłości. Fascynujące jest to, że niezależnie od religii czy kultury, relacje brzmią bardzo podobnie. Niektórzy interpretują to światło jako obecność Boga, inni jako bramę do innego wymiaru. Co sprawia, że to doświadczenie jest tak uniwersalne? Czy istnieje naukowe wytłumaczenie tej wspólnej wizji? A może to coś więcej niż tylko reakcja umierającego mózgu? Kolejnym częstym doświadczeniem jest spotkanie zmarłych bliskich. Ludzie mówią, że widzą rodziców, dziadków, a nawet przyjaciół z dzieciństwa. Te postacie często wydają się młodsze i zdrowsze niż za życia, a ich obecność przynosi spokój. Czy to tylko iluzja mózgu? Czy dusze zmarłych naprawdę przychodzą nas powitać? Jak wytłumaczyć tak szczegółowe i spójne opisy? Czy istnieje granica między światem żywych a zmarłych? Kolejnym, niezwykle powszechnym doświadczeniem jest uczucie opuszczania ciała. To moment, w którym fizyczny ból i strach nagle znikają, zastąpione przez poczucie spokoju i odłączenia. Pacjenci twierdzą, że unosili się nad własnymi ciałami, często pod sufitem sali operacyjnej lub szpitalnego pokoju. Z tej niezwykłej perspektywy obserwują scenę rozgrywającą się poniżej. Widzieli lekarzy i pielęgniarki walczących o ich życie, ale bez emocjonalnego zaangażowania, jakby oglądali film. Relacjonują, że słyszeli rozmowy, które później zostały co do słowa potwierdzone. Opisują wygląd instrumentów medycznych, których nigdy wcześniej nie widzieli, a nawet przypadkowe przedmioty pozostawione w pomieszczeniu, jak porzucona na szafce rękawiczka czy napis na tablicy. To zjawisko, znane jako OB, doświadczenie pozacielesne, jest jednym z najbardziej intrygujących i trudnych do wyjaśnienia aspektów NDE. Rodzi ono fundamentalne pytania, które uderzają w same podstawy naszego materialistycznego postrzegania świata.
Jeśli ktoś, kogo mózg nie wykazuje aktywności, potrafi opisać szczegóły, których fizycznie nie mógł widzieć ani słyszeć, to stajemy przed zagadką. Jak może to wytłumaczyć nauka? Sceptycy i neurolodzy proponują wyjaśnienia. Twierdzą, że ekstremalny stres, niedotlenienie mózgu, czyli anoksja, lub gwałtowne zmiany chemiczne mogą wywoływać potężne halucynacje. Badania wskazują na konkretny obszar mózgu, skrzyżowanie skroniowo-ciemieniowe, którego stymulacja może sztucznie wywołać wrażenie przebywania poza ciałem. Ale czy halucynacja może dostarczyć prawdziwych, weryfikowalnych informacji o otoczeniu? To kluczowy problem, z którym teoria projekcji umysłu nie potrafi sobie poradzić. A może to nie tylko projekcja umierającego umysłu? To prowadzi nas do hipotezy, która dla wielu jest rewolucyjna. Czy świadomość może istnieć niezależnie od mózgu? Czy nasz mózg jest twórcą świadomości, czy raczej jej odbiornikiem, anteną, która dostraja się do sygnału istniejącego poza fizyczną materią? Kiedy antena ulega uszkodzeniu, sygnał wciąż istnieje. Świadectwa są zbyt liczne, spójne i szczegółowe, by je po prostu zignorować. Tysiące relacji z całego świata, od różnych ludzi, z różnych kultur, opisuje to samo, niemożliwe z naszego punktu widzenia, doświadczenie. Ta tajemnica zmusza nas do ponownego przemyślenia najgłębszych prawd o nas samych. Gdzie kończy się ciało, a zaczyna dusza? Współczesna nauka, od psychologii po neurologię, z rosnącym zainteresowaniem podchodzi do fenomenu doświadczeń z pogranicza śmierci. Te niezwykłe relacje stanowią fundamentalne wyzwanie dla naszego rozumienia świadomości, zmuszając badaczy do szukania racjonalnych wyjaśnień. Jedną z wiodących hipotez jest niedotlenienie mózgu, czyli hipoksja. Gdy dopływ tlenu zostaje ograniczony, poszczególne obszary mózgu zaczynają się wyłączać. Uważa się, że słynny tunel światła może być efektem zwężania się pola widzenia, gdy kora wzrokowa przestaje działać. Uczucie euforii tłumaczy się zaburzeniami w płacie skroniowym. Podobne doznania zgłaszali piloci poddawani ekstremalnym przeciążeniom, co zdaje się potwierdzać tę fizjologiczną interpretację. Inna teoria skupia się na neurochemii. W obliczu śmiertelnego zagrożenia mózg może uwalniać potężny koktajl substancji chemicznych. Mowa tu o endorfinach, naturalnych opiatach naszego organizmu, które wywołują błogostan. Niektórzy naukowcy sugerują nawet możliwość endogennej produkcji substancji psychoaktywnych, takich jak DMT, które mogłyby generować niezwykle żywe, złożone halucynacje.
Jednak te naukowe modele napotykają na poważny problem – zdumiewającą spójność relacji na całym świecie. Niezależnie od kultury czy epoki, opowieści zawierają te same kluczowe elementy: opuszczenie ciała, podróż przez tunel, spotkanie ze świetlistą istotą i przegląd życia. Te wzorce odnajdujemy nie tylko we współczesnych relacjach, ale także w starożytnych tekstach, jak egipska Księga Umarłych. To rodzi fundamentalne pytanie. Jeśli to tylko chaotyczny proces umierania mózgu, dlaczego generuje tak uporządkowaną i spójną narrację? Dlaczego chemia i fizjologia miałyby produkować niemal identyczne, głęboko transformujące doświadczenia u ludzi z tak różnych kręgów kulturowych? Naukowcy nie ustają w poszukiwaniu odpowiedzi. Projekty badawcze, jak słynny AWARE, próbowały zweryfikować relacje o opuszczaniu ciała, umieszczając w salach operacyjnych specjalne znaki. Nowoczesne techniki neuroobrazowania pokazują nam korelację, a niekoniecznie przyczynę. Wciąż pozostajemy bez odpowiedzi na tak zwany trudny problem świadomości. To stawia nas na granicy, gdzie nauka spotyka się z filozofią. Czy świadomość jest jedynie produktem ubocznym procesów w mózgu? A może mózg jest raczej odbiornikiem dla świadomości, która istnieje niezależnie? Debata trwa, zmuszając nas do kwestionowania fundamentów naszej wiedzy o życiu, śmierci i naturze samej rzeczywistości.
Chociaż większość doświadczeń na granicy śmierci jest pozytywna, istnieją też te mniej przyjemne, często nazywane piekielnymi. Niektórzy relacjonują wizję zimnej, nieprzyjaznej pustki, uczucie całkowitej izolacji lub bycia osądzanym. Zamiast spokoju odczuwają przerażający strach i rozpacz. Te mroczne relacje, choć stanowią mniejszość, są ważną częścią całego spektrum zjawiska i przypominają o jego złożoności. Badacze sugerują, że mogą one odzwierciedlać stan psychiczny osoby, jej lęki lub poczucie winy. Jednak zdecydowana większość relacji mówi o czymś zupełnie przeciwnym. Opisują one podróż przez tunel w kierunku światła, które nie razi, a emanuje czystą, bezwarunkową miłością i akceptacją. Wielu spotyka tam świetliste istoty lub dawno zmarłych bliskich, z którymi komunikują się bez słów. Często doświadczają też przeglądu całego swojego życia, ale bez osądu, raczej z perspektywy nauki i zrozumienia konsekwencji swoich czynów. To doświadczenie wszechogarniającego spokoju i poczucia, że wszystko jest ze sobą połączone i ma głębszy sens. Niezależnie od treści wizji, ich wpływ na życie jest niezaprzeczalny. Ludzie, którzy tego doświadczyli, często przechodzą głęboką transformację. Strach przed śmiercią znika, zastąpiony przez nowo odnalezioną duchowość i poczucie celu.
Stają się bardziej współczujący, altruistyczni, a wartości materialne tracą dla nich na znaczeniu na rzecz relacji z innymi i doceniania każdej chwili życia. Ta trwała zmiana jest jednym z najbardziej intrygujących aspektów NDE. Jak nauka to tłumaczy? Sceptycy wskazują na procesy zachodzące w umierającym mózgu. Niedotlenienie, gwałtowny wyrzut endorfin i innych neurochemikaliów, czy niezwykła aktywność elektryczna w płatach skroniowych, to wszystko może generować złożone halucynacje. Z tej perspektywy wizje przedśmiertne to ostatni, spektakularny akt naszego mózgu, próbującego nadać sens ekstremalnemu doświadczeniu. A jednak istnieją elementy, które wymykają się prostym wyjaśnieniom. Jak wytłumaczyć przypadki, w których pacjenci z zatrzymaną pracą mózgu potrafią dokładnie opisać, co działo się na sali operacyjnej? Albo wizje, które są spójne kulturowo, niezależnie od pochodzenia i wierzeń? Czy to możliwe, że świadomość może istnieć niezależnie od ciała? Dla wielu te doświadczenia to nie halucynacje, a autentyczne okno do innego wymiaru, dowód na to, że śmierć fizyczna nie jest końcem. Ostateczna odpowiedź wciąż pozostaje tajemnicą, ukrytą na styku nauki, filozofii i osobistej wiary. Być może nigdy nie znajdziemy jednego uniwersalnego wyjaśnienia, ale jedno jest pewne. Te niezwykłe relacje z granicy życia i śmierci zmuszają nas do refleksji nad największymi pytaniami ludzkości. Kim jesteśmy? Dokąd zmierzamy? I co tak naprawdę oznacza żyć? A ty, co o tym myślisz?
Nie zapomnij polubić, udostępnić i zasubskrybować nasz kanał, aby otrzymywać więcej wartościowych treści. Zapraszamy Ciebie na obejrzenie następnego filmu, który teraz wyświetla się na ekranie. Kliknij i obejrzyj. Odkrywamy dla Ciebie tajemnice umysłu.